No i słuchajcie, co sprawiło, że znalazłem się w tym miejscu, a nie w innym? Telefony. Może to śmiesznie zabrzmi, bo nie nagrywam telefonami, ale właśnie telefony sprawiły, że jestem tutaj, a nie gdzie indziej. Jeszcze jak byłem mały, to były takie modne Sony Ericssony, ale Sony Ericsson miał taką doczepianą kamerkę. Tą kamerkę rodzice mi kupili i zacząłem nagrywać po prostu filmy, robić zdjęcia i tak dalej, jak skakaliśmy na BMX-ach, na deskorolkach i tak dalej. Zawsze miałem to przy sobie i zawsze coś tam nagrałem. Pamiętam, jeszcze karty nie miałem i po jeden, po dwa filmiki tylko nagrywałem. Ale to już wtedy tak naprawdę się zaczęło, mimo że tego nie byłem świadom, że coś się tam dzieje. Po dłuższym czasie, wiadomo, wychodziły nowe telefony, coraz lepsza rozdzielczość. Już nie nagrywałem w tych 480px-ach, tylko po prostu już tam było zwykłe HD na przykład. Siedziałem po nocach, uczyłem się montażu filmów. Wtedy ten YouTube, całość ta nie była taka dostępna. No i jakoś uczyłem się sam tego wszystkiego. Pamiętam pierwsze programy, jakie używałem, to był Movie Maker z Windowsa, potem nie wiem dlaczego ten program usunęli. No i Sony Vegas, który tak na dobre zagościł u mnie. 13-15 lat jakoś mi zajęło montowanie w tamtym programie. No i tak naprawdę przesiadłem się dopiero niedawno na premierkę, gdzie było mega to bolesne dla mnie przeżycie, ale no dałem radę. Wracając do tematów nagrywania, nagrywaliśmy cały czas, jak skaczemy z kumplami na tych rowerach. No i później kupiłem pierwszy mój aparat taki Soniaka DSC, chyba 100V to był, który nagrywał Full HD w 50 klatkach. No i co? Jak pojawił się ten aparat, zacząłem nagrywać takie bardziej luźne filmiki, troszkę tam już montaż zaczął wlatywać, jakieś tam napisy się pojawiały, jakieś przejścia kombinowałem. Jak skaczemy na tych rowerach. Te filmiki teraz gdzieś tutaj widzicie, gdzieś tutaj się pojawiają. One nie są jakieś, wiadomo, wybitne, jeśli chodzi o montaż, no ale to wiadomo, każdy od czegoś zaczynał, każdy eksperymentował, każdy kombinował. W ogóle nie zwracałem uwagi na to, żeby to kiedykolwiek komuś pokazywać, tylko po prostu sami dla siebie to nagrywaliśmy, sami siebie potem oglądaliśmy, no i było fajnie. A teraz człowiek na YouTubach siedzi i wałkuje to, żeby ludzie klikali lajka. Kliknąłeś lajka? Kliknąłeś? To jeszcze walnij suba z tym dzwoneczkiem obok. Miałem osiemnastkę, miałem pierwszy samochód, była to Honda CRX, no i zaczęło się takie upalanie tej Hondy. No i jako, że coś tam potrafiłem, no to zabierałem ten aparat ze sobą, no i zacząłem te zloty nagrywać. Te filmiki, które nagrywałem, wrzucałem na YouTube'a, no i tak cieszyły się coraz lepszą tam oglądalnością, bo tak naprawdę tylko ja jeździłem i z tego co pamiętam, chyba tylko ja wrzucałem takie bardziej zmontowane te filmy, bo przeważnie takie surówki się pojawiały, albo zwykłe takie powklejane surówki na oś czasu, no i to tyle. Na tym to wyglądało. Ja tam wrzucałem muzykę, tam jakieś przejścia, spowolnienia, że no bawiłem się tym montażem i tym nagrywaniem. No i robiąc te filmy, pojawiło się pierwsze zlecenie takie o samochodzie, o BMW. No i przyjechał do mnie gościu z Wrocławia, nagraliśmy taki filmik o jego samochodzie, tam pośmigaliśmy troszkę po mieście. No i to się fajnie rozniosło, dogadaliśmy się, pamiętam wtedy mówiłem 200 zł, on mi dorzucił stówkę, gdzie cholernie się jarałem, bo to były pierwsze pieniądze, gdzie zarobiłem na filmowaniu i nigdy nie brałem pod uwagę tego, że coś na tym zarobię kiedyś, bo to było dla mnie takie śmieszne, no bo jak można na filmie zarobić? Bo jak? Wtedy sobie tak troszkę w głowie poukładałem, że no skoro będę robił takie filmy za nawet takie pieniądze, no to za jakiś czas mogę trochę zupgrade'ować sprzęt. Sprzedałem tego Soniaka, te 300 zł dorzuciłem i kupiłem wtedy Canona 600D. Canon 600D z obiektywem kitowym. Zacząłem nagrywać te filmiki takie z moją Hondą, jak ją dłubałem i tak dalej. No i te filmiki teraz tutaj widzicie. <laughs> Pamiętam, kilka osób mnie wtedy zjechało za ten film, bo każde ujęcie było takie z rozmyciem przez ten bokeh, bo wiadomo, no lustrzanka, już tam głębia się pojawiła, no to każde ujęcie ostrzyłem ręcznie, żeby to fajnie wyglądało. No ale to wiadomo, człowiek był zajarany, wcześniej to tylko widział na filmach, no i zaczął się tym bawić. No i wiadomo, coś co za dużo to nigdy nie jest dobre. No i tak się bawiłem tym aparatem, bawiłem. No i pojawiły się pierwsze zlecenia takie dla manufaktury fitnessu. Zaczęliśmy robić takie filmiki promocyjne, bez żadnych tam wiadomo wiraży z montażem. Jeździliśmy tam, za grosze nagrywaliśmy jakieś filmy promocyjne. No i człowiek się cieszył, bo robiliśmy tak naprawdę to, co kochamy. Jakieś filmy dla gminy, coś się pojawiło luźnego, dla jakiegoś tam żłobka, jakieś tam zawody były. W międzyczasie nagrywałem jeszcze nadal te zloty samochodowe i tak dalej. No i pewnego razu kolega miał problem taki, że brali ślub, no i jego kamerzysta, jego fotograf, okazało się, że nie przyjadą, powiedzieli mu to, że po prostu ich nie będzie. To było, z tego co pamiętam, tydzień chyba od ślubu. No i pierwsze co było wtedy, no to uderzył do mnie. Na początku się śmiałem z tego, no bo gdzie człowiek, który tak naprawdę nagrywa jakieś śmieszne filmiki ze zlotów 3-4 minutowe, może nagrać film ślubny. No ale no po kilku dniach namawiania udało mi się z nim tam dogadać. Dogadaliśmy się po prostu na tej zasadzie, że ten filmik będzie jakby do portfolio, ale da mi taką kwotę, którą będę potrzebował, żeby kupić potrzebną baterię, kartę, jakąś tam lampę do nagrywania, takie podstawowe rzeczy, żeby po prostu ten ślub nagrać. Pamiętam wtedy jeszcze gimbala pożyczyłem od kolegi, żeby jakoś to tam wyglądało. No i słuchajcie, no pojechałem na ten ślub, człowiek cały zestresowany, dzień wcześniej byłem w kościele, podpinałem się pod mikser, kombinowałem z tym wszystkim, żeby to jak najlepiej nagrać. No i co? Pojechałem na ten ślub, Z Canonem 600D, z kitowym obiektywem, no i rejestrator dźwięku, z tego co pamiętam, też był pożyczony. Byłem sam, miałem tak naprawdę gimbala, statywu nie używałem z tego co pamiętam. Jeśli chodzi o przygotowania, no to pomieszczenia były cholernie ciasne, ściany były z tego co pamiętam zielone, nie poradziłem sobie z tym, przepalenia porobiłem i tak dalej, tak więc no średnio było, no ale no broniłem się tym, że dogadałem się z kolegą, że lepsza taka pamiątka niż wcale, bo po prostu nikogo sobie nie znalazł na miejsce tamtego Kameruna. No i słuchajcie, no nagrałem te przygotowania, wszystko w miarę okej było, jak na pierwszy raz. Poszliśmy do kościoła, no i tam to się zaczęło. W kościele pierwsze co na pierwszy rzut ksiądz do mnie z tekstem, czy mam papiery, czy mam pozwolenie na nagrywanie takiej ceremonii i tak dalej. No, zacząłem kombinować, tam coś pogadałem, że no, że bo ja pierwszy raz, że nie mam czegoś takiego. No i zaczęły się problemy, że ksiądz po prostu no, nie wyrażał zgody, żebym to nagrywał. No ale co, no młodzi poszli, wyprosili go, okej, dobra. Dogadałem się z nim, że tam na uboczu gdzieś będę i tak dalej. No i nie było problemu, okej. Rejestrator dźwięku podpiąłem pod mikser w ogóle w kościele, z tymi kablami tam latałem jak poryb, że zamiast nagrywać, to tam się tłukłem z tymi kablami na tej zakrystii. No ale no podłączyłem to wszystko, że to było tak trzeba. No i cały czas, jeśli chodzi o ceremonię, łaziłem tam podczas kazania, szukałem jakichś tam kadrów, ale w pobliżu młodych, bo nie wiedziałem, kiedy tak naprawdę to się wszystko zacznie. W momencie, kiedy zaczęła się przysięga, że już usłyszałem, że wszyscy wstają, że no już tutaj będzie przysięga. Słuchajcie, był taki myk. Rozładowała mi się bateria i skończyła mi się karta pamięci. W takim momencie. No i co? Nie miałem przejściówki tego typu jak Manfrotto i tak dalej, gdzie teraz odpinam sobie aparat, zakładam to wszystko, tylko na sztywno był cały aparat przykręcony do gimbala. Ja szybko poleciałem do plecaka, szybko rozkręciłem gimbala, szybko baterię wpakowałem, szybko kartę wpakowałem, poleciałem na tą przysięgę, że zdążyłem dosłownie na styk, jeśli chodzi o przysięgę. Nagrałem tą przysięgę w całości. Kolejny myk taki był, że już cały spocony, bo to jeszcze lato było gorąco, wyjście z kościoła, młodzi tam stoją przed tym wejściem, strzały z konfetti i tak dalej. Ja już nacisnąłem wyłączanie aparatu, no i skończyła mi się bateria, bo nie naładowałem tej nowej baterii, którą kupiłem. Nie wiem dlaczego, nie wiem co się stało, ale po prostu ta jedna się nie naładowała. Podłączyłem drugą baterię, wszystko było w porządku. No i pojechałem na salę, no i tam już jakoś to poszło. Nie nagrywałem w jakichś tam longach i tak dalej, po prostu no taka amatorszczyzna troszkę to była, bo to wiadomo, pierwszy ślub był, człowiek tak naprawdę nie do końca ogarniał, ale młodzi na tyle byli zadowoleni z tego filmu, że zaczęli po prostu mnie polecać.
No i od razu inna para, która nie miała filmowca na swój ślub, zadzwonili do mnie i spytali się, czy nie chciałbym nagrać u nich ślubu. No bo widzieli u znajomych i tak dalej. No i po prostu chcieli mnie, żebym im nagrał ślub. Dogadaliśmy się na śmieszną kwotę, tam zrobiliśmy podziękowania, zrobiliśmy cały film ślubny, zrobiliśmy plener. Zaczęło się wtedy od tamtego ślubu. Tamten ślub nagrałem, tam teledysk wrzuciłem. I tak naprawdę przez 3-4 miesiące, jak wrzuciłem ogłoszenie, że zacząłem nagrywać śluby, zaczęła się taka masakra, jeśli chodzi o zlecenia. Po dwóch, po trzech miesiącach, po wrzuceniu ogłoszenia, że nagrywam śluby, pojawiły mi się 22, 23 śluby. Tyle umów aż podpisałem przez 3 miesiące. To był taki trochę dla mnie szok, bo tam zaliczki jakieś niewielkie brałem zawsze. Do tej pory nie biorę dużych zaliczek, bo jest mi tak wygodniej. Od samego początku byłem nastawiony na samo filmowanie jakichś filmów promocyjnych. No i po niewielkiej chwili przerobiłem całą tą nazwę na Black Bears Films, która jest do dzisiaj. Mieliśmy wcześniej taką ekipę, Four Star Studio się nazywaliśmy, no ale ekipa się wykruszyła, zostałem tak naprawdę tylko ja, jeśli chodzi o filmowanie, ale pamiętam do dzisiaj, że ja pracowałem wtedy na etacie i miałem bardzo duży dylemat, co z tym zrobić, bo jak śluby się zaczynają, no to wtedy też trzeba montować i to bardzo dużo czasu zajmuje. No i jakoś musiałem to pogodzić. No i w międzyczasie dostałem telefon, gdzie kiedyś bardzo dawno temu, 2 lata chyba wstecz, napisałem do telewizji, czy nie potrzebują tam kogoś, że chciałbym się nauczyć czegoś i tak dalej, jakiegoś operatora czy montażysty i tak dalej. Po 2 latach dostałem telefon, że są zainteresowani. No to ja od razu pojechałem do tej telewizji, ale ciężko było to pogodzić, jeśli chodzi o na przykład nagrywanie tych filmów ślubnych i jeszcze tych newsów, tego wszystkiego, co robiłem w telewizji, bo tak naprawdę od samego rana do samej nocy było albo nagrywanie, albo montaż. No i co? Po tym roku czasu zwolniłem się z tej telewizji, ponieważ nie wyrabiałem już z czasem, brakowało mi od rana do popołudnia nagrywałem te newsy, czasami jeszcze wieczorami się jeździło, dodatkowo dochodziły te śluby, ta pasja przerodziła się w zarabianie pieniędzy, no i wiadomo, no już to było takie coś w głowie, że już nie chcę tego robić. Dlatego zrezygnowałem z tej telewizji, no i postanowiłem iść na swoje i walczyć o swoje. Zacząłem zajmować się tylko tymi ślubami, no i ewentualnie zleceniami, które tam zaczęły wlatywać. Wiadomo, pojawiła się pandemia, no i śluby zaczęli odwoływać. Udało się nagrać w tym roku większość ślubów. Zobaczymy, co to będzie w następnym roku, ale jakby nie patrzeć, ja zawsze jestem tak nastawiony do tego typu rzeczy, że nic się nie dzieje bez powodu i tak naprawdę dzięki temu wirusowi całemu udało mi się napędzić ten kanał niedźwiedziowy, udało mi się rozbujać firmę w kierunku bardziej takim filmów promocyjnych dla miasta, troszkę zleceń z drona powlatywało, udało mi się jakieś kursy nagrywać, filmy promocyjne, Zacząłem nagrywać teledyski dla raperów, tak więc no zawsze jest jakieś drugie rozwiązanie. Wiadomo, jeżeli ktoś zaczyna z filmowaniem i to miał być na przykład jego pierwszy rok taki na grubo kupił sprzęt, no to no, ma ciężko, jeśli chodzi o takie wybicie się. Ja miałem na tyle troszkę łatwo, że już jesteśmy 5 lat na rynku, no i troszkę nas ludzie już kojarzą, jeśli chodzi o nasze okolice. Tak naprawdę teraz większość firm leci w internet, na swoje strony internetowe wrzucają te filmy, no i w ten sposób się reklamują. Znalazłem trochę więcej czasu dla siebie, dużo rzeczy przemyślałem, no i troszkę w innym kierunku się nastawiłem, jeśli chodzi o całe to filmowanie. No i tak to mniej więcej z mojej strony wyglądało. Do dzisiaj siedzę po nocach na YouTubie, nic się nie zmieniło w przeciągu <laughs> 10 lat, cały czas się uczę. Nie robię czegoś, czego bym nie chciał robić. No i do 30 wcześniej takie postanowienie sobie rzuciłem, że zrobię firmę, która będzie nagrywała filmy. Udało mi się to zrealizować. Już od 5 lat jestem tylko związany z filmowaniem. Wiadomo, no tam na etacie jeszcze pracowałem w tej telewizji, ale szybko się z niej zwolniłem, ponieważ no było to dla mnie już nieopłacalne. Więcej zarabiałem pieniędzy jeżdżąc, nagrywając swoje niż dla kogoś. No i całkiem niedawno rzuciłem sobie kolejne postanowienie, że założę kanał na YouTubie. No i jestem. Jeszcze pamiętam te pierwsze filmiki, które tutaj wrzucałem na ten kanał, to były cholernie takie stresujące, że człowiek bał się nagrywać, że co to ludzie, co to znajomi powiedzą. Uspokoiłem się, jeśli chodzi o takie jakieś przejmowanie się czyimś zdaniem. Robię po prostu swoje. Komuś się nie podoba, niech zostawi lajka w łapę, w dół, a reszta lajka w górę. Zostawcie suba, dzwoneczek obok, wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na grupę naszą na Facebooku, tu się filmuje. Mamy Discorda jeszcze, tam możecie wbić, pogadać, bajerka jakaś przy kawce, przy piwku też może być. Wtedy są ciekawsze rozmowy. Wpadajcie tu częściej, na razie!